Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i chciałbym się tutaj odnieść do jednej rzeczy, która ewidentnie pokazuje, że protestantyzm jest dziełem węża. W dwunastym rozdziale napisane jest w wierszu trzynastym. A wąż za niewiastą wypuścił z gardzieli wodę jak rzekę, żeby ją rzeka uniosła. Oczywiście chodzi tutaj o niewiastę z, z Apokalipsy, przeobleczoną w słońce i księżyc pod jej stopami, o tą nową arkę, którą bez wątpienia jest Maryja. Szatan jej nienawidzi. Dlatego e, wąż za niewiastą wypuszcza, wypuścił z gardzieli wodę jak rzekę. Tą wodą z gardzieli bez wątpienia jest protestantyzm. I tutaj odnoszę się do szczególnego nagrania pana da- Darka. Bracie Darku, no to co pan powiedział w odcinku o konkordacji Stronga, słowie po słowie, jest bluźnierstwem, oszczerstwem, które zasługuje na najwyższe potępienie z jednej strony, a z drugiej strony pokazuje, że to, co pan głosi, jak i cały protestantyzm jest, wychodzi z gardzieli węża. Otóż mówi tam pan otwarcie, że Chrystus, który nie zwrócił się ani razu do swojej matki przez mamo, matko, Pan mówi dwukrotnie, że brak respektu, brak respektu. Czy pan jest świadomy bluźnierstwa, przeklętego bluźnierstwa, jakie pan wypowiada? Żeby uwłoczyć Najświętszej Maryi Pannie, pan rzuca bluźnierstwo na Chrystusa. Bo jak Chrystus może kogoś e, nie respektować? Brak szacunku? Czy pan jest przy zdrowych zmysłach, bracie Darku? Protestanci, bo wszyscy, wielu protestantów w tym samym kierunku uderza. Chrystus nie nazywa jej matką, o, czyli ją tam odstawia na bok, nie respektuje jej. Czy wy jesteście przy zdrowych zmysłach? Jesteście diabelskim wymiotem z jego gardzieli, który szatan wylewa, a wy na tym, na tej fali tego wymiotu jesteście niesieni, właśnie mając udział w szatańskiej nienawiści do Maryi. I ta szatańska nienawiść zaślepi, zaślepia was do tego stopnia, że bluźnicie przeciwko świętości Chrystusa. Jak można powiedzieć, że Chrystus nie szanował swojej matki? Jesteście szatańskim obłędem, wymiocinami, skoro tak myślicie.
I cały protestantyzm was w tych wymiocinach zanurza. Zdajecie sobie sprawę, bracie Darku, czy wypowiadając te słowa e, jesteś świadomy bluźnierstwa i oszczerstwa przeciwko samemu Chrystusowi? Że nie jest doskonały, że lekceważy swoją matkę, bo jej nie nazywa matką, tylko niewiastą? Otóż ja wam powiem, jaka jest prawda. Prawda jest taka, że nazywając ją niewiastą, wywyższa ją. Ukazując ją, swoją matkę, jako tą niewiastę z Księgi Rodzaju trzy piętnaście, która jest odwieczną nieprzyjaciółką szatana, jako tą, między którą a szatanem sam Bóg ustanowił nieprzyjaźń. I tą nieprzyjaźń w dwunastym rozdziale Księgi Apokalipsy widać. Chrystus, zwracając się do swojej matki niewiasto, ukazuje ją jako tą, która, tą, która była zapowiedziana w protoewangelii. Rzuca nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. I my jesteśmy właśnie potomstwem tej niewiasty. Przegrał smok walkę. Maryja nie da się, nie, jest niepokonana. Mocą boską, wszechmocą boską, która ją chroni. I rozgniewał się smok na niewiastę i odszedł, rozpoczynając walkę z resztą jej potomstwa. Z tymi, co strzegą przykazań Boga i mają świadectwo Jezusa. I my jesteśmy potomstwem. Każdy, kto pełni wolę Ojca mego i słucha słów moich, jest mi bratem i siostrą. A więc Maryja przez wiarę, jeżeli przez wiarę jesteśmy braćmi i siostrami Chrystusa, to Maryja przez wiarę jest naszą matką. Jesteśmy jej potomstwem przez wiarę, przez strzeżenie. Widzicie tu analogię? Rozpoczął walkę z resztą jej potomstwa, z tymi, co strzegą przykazań Boga. A co Jezus mówi w Ewangelii Świętego Mateusza i Łukasza? Kto strzeże słów moich i wypełnia wolę Ojca, jest mi bratem i siostrą, czyli czyni nas swoimi braćmi i siostrami, co znaczy, że Maryja jest matką wierzących. I tutaj pisze, z resztą jej potomstwa. Kto jest tym potomstwem? Ci, co strzegą przykazań. Więc jest korelacja między tym, co jest, mówi Apokalipsa, a tym, co mówi Chrystus w Ewangelii. Tylko trzeba umieć spojrzeć głębiej na to. A niewiasta to jest właśnie ta z protoewangelii. Ta sama niewiasta, która w dwunastym rozdziale ukazana jest w pełni chwały.
Bluźnicie, oszczerstwa rzucacie na świętość, jak pisze apostoł Juda. Rzucacie bluźnierstwo na chwałę, na to, czego nie znacie. Dając temu koronny dowód, że jesteście wymiotem z gardzieli szatana. Przez to, że uwłaczając Maryi, że uwłaczacie Maryi, że jej nienawidzicie, że jej nie akceptujecie takiej, jakiej jest. Posuwając się nawet do tego, żeby jej uwłoczyć, to bluźnicie przeciwko Chrystusowi, zarzucając mu grzech lekceważenia własnej matki. Zastanówcie się nad tym, bluźniercy, heretycy i odstępcy, zaślepieni diabelską nienawiścią do, do niewiasty. Mówię mocno, ale takie słowa, takie bluźnierstwa nie, nie można odpowiedzieć na to ciumciu rumciu w białych rękawiczkach. To jest bluźnierstwo i wy jesteście bluźniercami i oszczercami Chrystusa. Nawet sobie z tego może nie zdajecie sprawy, bo jesteście zaślepieni, ale jesteście we, w protestantyzmie, który jest wymiociną z gardzieli węża. Pozdrawiam.